Wzywałeś mnie? Tak, mamy problem, widziano Sithów w mieście, musimy się dowiedzieć, co planują. Sithowie tutaj i kto ich widział? Widziano Sakuła, a nasz informator jest wiarygodny. Sakuł zabił naszego kupca Gloina. Kurwa jaśniej, kto jest tym informatorem. Straż, zawołajcie mojego szpiega.
D J Whiteout.
Ja pierdolę, przecież to ten pedał wrzut. Cześć mój zielony misiu pysiu, a ty panie po co mnie zawołałeś? Jest Q S, wyślę moich dwóch Akatsuki, których zaprowadzisz w miejsce, gdzie zobaczyłeś Sitha, dołączy też mój drugi szpieg Renia, który jest specem od misji specjalnych. Dobrze, a może iść z nami mój sardyneczek Deidaś? Nie kurwa Deidasiech, to znaczy Deidara ma inną misję też ważną. Szkoda. Dobra, padalcy idą Itachich i Danrenia i ty penale, jeżeli mnie zawiedziesz, to wyrwę ci jaja i wymienię na akt e-maile. Plan jest taki, ja Hidan i pedał czekamy tutaj na sygnał, Renia wbija do siedziby Giertycha i wyłącza kamerki przy bramie, kiedy to zrobi wysyła sygnał, a my wtedy robimy Saigon, kiedy skończymy wrzut zaprowadzi nas do kryjówki Sithów, zrozumiano, mi pasi, może być dla mnie łatwizna, mnie też się podoba normalnie cudo. O dobrze, że Lord Giertych dostał straki i go tu nie ma, mam teraz więcej czasu. Ło, a to co Mortal Kombat cztery, muszę zobaczyć jaka grafika. Dobra, mamy sygnał, atakujemy.
O kurwa terroryści. Z rozkazu lorda Romana pedała Giertycha stać. Oż ty kurwo jedna.
Patrzę na świat, na nim kłam.
Auć to zabolało ech.
Co się tu dzieje, gdyby to wiedział nawet Masta. Tu każdy ma dobrą energią trzaska. Ziomal mówi, my potrzebujemy plastra.
Kurwa mać ten debil nie wyłączył kamer, niech ja go kurwa dorwę. Itachi mi blaszaki na dwunastej. Kurwa mamy przejebane. Nie podoba mi się to pa. Stój pedale, niech ja cię kurwo dorwę to ci.